Witam Was na początku tego tygodnia. Mamy dzisiaj Ewangelię o uzdrowieniu w szabat. Łukasza 6. I z tej Ewangelii wyciągam takie dwa wnioski, dwie nauki, o których chciałbym się z Wami dzisiaj, którymi chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić. Pierwsza dotyczy tego, że uzdrowienie nie jest kwestią prywatną, jest kwestią publiczną i widać to bardzo mocno na przykładzie dzisiejszego uzdrowienia z Ewangelii. A druga nauka, którą wyciągam, brzmi w ten sposób, że nikt nie jest właścicielem prawa. Właścicielem prawa jest Bóg. Może najpierw o tym pierwszym wątku. Dlaczego tak mówię? Dlaczego wyciągam taki wniosek, że uzdrowienie jest kwestią publiczną? Nie wiem, czy byliście, może w większości tak, na takich mszach świętych z modlitwą o uzdrowienie. Jest to okazja do tego, by cały Kościół mógł doświadczyć obecności żywego Boga i cieszyć się tymi znakami, które Bóg czyni również w dzisiejszych czasach. Nie wiem, czy braliście udział w pielgrzymkach do różnych sanktuariów. Myślę, że tak. Większość tutaj oglądających ten filmik, myślę, że było czy w Częstochowie, czy w innych sanktuariach maryjnych, gdzie można zobaczyć liczne wota na ścianach, przy obrazach, wizerunkach maryjnych czy świętych. I te wota świadczą o uzdrowieniach, które dokonują się również dzisiaj. Nie wiem, czy słyszeliście w swoim środowisku, wśród swoich znajomych jakieś świadectwo, że komuś polepszyła się sytuacja zdrowotna, albo że ktoś wyciągnął jakąś naukę z doświadczenia ciężkiego z choroby i doświadczył jeszcze większego uzdrowienia niż fizyczne, czyli uzdrowienie duchowe. Pokazuję te przykłady po to, by nam uzmysłowić trochę więcej niż czytamy w dzisiejszej Ewangelii, że właśnie uzdrowienie nie jest kwestią tylko prywatną, ale znak uzdrowienia ma służyć nam po to, by oddać Bogu chwałę, by mnożyła się Boża chwała tu na ziemi. I kiedy Jezus dzisiaj mówi, wyjdź na środek, wyciągnij tę rękę, która jest uschła, która jest bezwładna, nie tylko po to, żeby wyjść i po prostu pokazać tą chorą rękę, ale też po to, by ten chory był znakiem, szczególnie dla tych, którzy coś knują, coś nie dowierzają i był znakiem dla tych faryzeuszów.
i uczonych w piśmie. Drugi wątek. Nikt nie jest właścicielem prawa, a faryzeusze i uczeni w piśmie tak się zachowują dzisiaj. Oni mieli prawo do tego, tak myśleli, że mają prawo do tego, by decydować, że to uzdrowienie, które może dokonać się w dzień powszedni, nie w szabat. I to oni rościli sobie prawo do tego, by mówić, twoja choroba nie zagraża twojemu życiu, więc odłóżmy to, aby się modlić o uzdrowienie, aby uzdrawiać w inny dzień, nie w szabat. A Jezus mówi, troszeczkę tak działa pod włos i działa troszkę na złość tym, nie troszkę, bo mocno na faryzeuszom i uczonym w piśmie. I ma tutaj swój cel. Chce pokazać, że uzdrowienie On ma prawo dokonać jako Bóg i to On ma prawo dokonać to w taki dzień, jaki będzie chciał, bo jest kimś wyjątkowym, jest Bogiem. Nie jest tylko człowiekiem, ale jest Bogiem człowiekiem. I chce pokazać faryzeuszom, gdzie jest ich miejsce. Że nie są właścicielami prawa, mogą być stróżami prawa, ale nie są właścicielami prawa. I zobaczmy, że Ewangelia robi nam kolejny raz rachunek sumienia. Ile razy my podważamy jakieś nadprzyrodzone zjawisko, mówimy, to nie może być cud. Ten cud nie mógł się wydarzyć tu i w tym miejscu, to miejsce grzeszne. Możemy się spotkać z takimi komentarzami. A kto jest właścicielem prawa? Bóg. I to Bóg decyduje, czy uzdrowienie się dokona, czy nie dokona się, czy dokona się później. Myślę, że warto zastanowić się dzisiaj, jak ja się zachowuję w takich sytuacjach, kiedy mam wątpliwości, nie dowierzam, jakie towarzyszą mi emocje. Czy są to emocje bliższe dzisiejszym bohaterom, faryzeuszom? Czy to są emocje, które nas pobudzają do uwielbienia? Dzisiaj pomódlmy się do Ducha Świętego o dwie rzeczy. O to, abyśmy wiedzieli, że prawo ma służyć człowiekowi, że prawo zostało stworzone dla nas, dla Kościoła, dla wspólnoty, dla ludzkości, dla społeczności, a nie my dla prawa, że mamy miłością wypełniać prawo. A druga sprawa, abyśmy pamiętali o tym, że jakiekolwiek uzdrowienie jest znakiem, jest sprawą publiczną, a nie tylko prywatną. Mamy się karmić świadectwem, mamy oddawać Bogu chwałę za to, co uczynił w życiu naszym albo bliźnich.
Przyjdź, Duchu Święty, ogarnij nas swoją miłością i pokaż nam, gdzie jest nasze miejsce we wspólnocie Kościoła, że mamy miłością wypełniać prawo i abyśmy też, pomóż nam, abyśmy nie krytykowali, nie byśmy nie negatywnie nie podchodzili do takich rzeczy, które są nadprzyrodzone, ale abyśmy wyciągali, rozeznawali, wyciągali wnioski i starali się zobaczyć dobro w tych sytuacjach, w których Ty, Duchu Święty, działasz. Abyśmy ostatecznie uwielbili Ciebie w tych uzdrowieniach, które dokonujesz także dzisiaj. Pomóż nam też być świadectwem i cieszyć się ze świadectwa innych, jak Ty działasz. Spraw, abyśmy mogli się ucieszyć działaniem Twoim w drugim człowieku i abyśmy pozwolili ucieszyć się działaniem Twoim w nas, aby inni to zobaczyli. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź i działaj, uzdrawiaj, uwalniaj, uświęcaj. Także tych, którzy dzisiaj rozważają ze mną tę Ewangelię i oglądają to dzielenie. Amen. Dzisiaj w komentarzu możesz zapisać świadectwo uzdrowienia, czy fizycznego, czy duchowego, krótkie, i oddać Bogu chwałę również w komentarzu. A aktem strzelistym niech będzie dzisiaj dla nas wezwanie: Pan jest opoką i zbawieniem moim. A więc refren psalmu niech stanowi dla nas dzisiaj krótką modlitwę do powtarzania w ciągu dnia. Pamiętajmy o tym zdaniu. Pan jest opoką i zbawieniem moim. Pięknego wejścia w nowy tydzień. Życzę Wam też pięknej pogody w tym czasie wrześniowym, wejścia w nowy tydzień pracy, nauki. Niech dobry Bóg nam błogosławi. Trzymajmy się Jezusa i do zobaczenia w kolejnych naszych rozważaniach codziennych. Z Panem Bogiem.